Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie na podcaście Archiwum Historii Mówionej Domu Współpracy Polsko-Niemieckiej. Jest z nami dzisiaj Aleksander Lysko, badacz, etnograf, pracownik Insty- Regionalnego Instytutu Kultury.
Imienia Wojciecha Korfantego.
Tak, z nami.
Witam.
Dzisiaj, dzisiaj chcieliśmy porozmawiać na temat obyczajów i tradycji wielkopostnych na Górnym Śląsku, ich takiej specyfikacji, takiej niezwykłości tych niektórych zwyczajów, które pojawiają się tylko i wyłącznie właśnie na Górnym Śląsku.
Mhm. E, tak, przed tym jak zaczęliśmy nagranie tego podcastu, e, chwilę rozmawialiśmy o tym, że mm, no, wybór e, tradycji wielkopostnych e, i to, że będziemy o nich rozmawiać, no, wynika z tego, że to jest chyba najbardziej taki reprezentatywny czas w roku, gdzie najwięcej się dzieje, najwięcej takich przeżyć związanych zarówno ze świętami wielkanocnymi, ale właśnie z tą otoczką kulturową, którą e, społeczności sobie na przestrzeni lat wy, wykształciły, to najwięcej się dzieje, najwięcej można zaobserwować e, powszechnych zwyczajów, mniej powszechnych, ale również unikatów, które, które są wyjątkowe i które też przeszły swoją drogę od tego momentu, w którym znane były tylko lokalnie, do tego, żeby stać się rozpoznawalne i, i być gdzieś szerzej rozumiane i do, doceniane. I chcę, chciałbym powiedzieć o dwóch z nich, dwóch różnych, ale też pokazuje to, że mimo, że żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku, prawie już mamy, no chciałem powiedzieć trzecią dekadę, ale może, może nie aż tak daleko. Pierwszy z nich to um, urwany wątek, że mimo, że żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku, to wydaje się, że wszystko mamy już poznane i rozpoznane, a okazuje się, że jednak, że jednak nie. I pierwszy zwyczaj, pierwszy obrzęd, który chciałbym przybliżyć czy opowiedzieć, a w zasadzie zwrócić uwagę na pewną wyjątkowość, to jest tak zwane kulanie jaj pod Kluczborkiem w gminie, przepraszam, w gminie Kluczbork, miejscowość Krasków. Ponoć jeszcze w innych miejscowościach również, ale na to nie mam żadnych dowodów. Dzieje się właśnie to kulanie jaj, albo inaczej działo się do lat sześćdziesiątych, zgodnie z informacjami z literatury, która o tych zwyczaju wspominała. Zwyczaj jest bardzo prosty w wymowie. Wielki Poniedziałek z takiej górki ziemnej pod odpowiednim pochyłem, który kończy się delikatnym wypłaszczeniem, w którym jest tak zwana ducka na samym dole, czyli taki dołek. Puszczane są z tej górki po uruchomieniu takiej blokady przy, przynoszone przez mieszkańców e, jajka wielkanocne wypełnione różnymi e, w środku elementami. Czasami też są to tylko wydmuszki i chodzi w tej zabawie, bo to w zasadzie jest zabawa wielkanocna, o to, aby która z tych, które z tych jajek najszybciej do tej ducki się uda, znajdzie. I oczywiście temu towarzyszy spotkanie takie świąteczne, są jakieś materiały do, do spożycia i tak dalej. W ogóle gromadzi się społeczność przy tym wydarzeniu. Jest też, też chyba modlitwa, jak dobrze pamiętam. Ale dlaczego o tym mówię? Bo trochę przeplatam przeszłość z tym, jak to jest teraz i wrócę do tej urwanej myśli, że mm, od, z literatury wynika, że ten zwyczaj zakończył swój żywot w latach sześćdziesiątych ubiegłego wieku. Ale z jakich, nazwijmy to, przecieków jeszcze w trakcie naszych badań okazało się, że być może ten zwyczaj jest praktykowany dalej. Ja w dwa tysiące dziewiętnastym roku, jak dobrze pamiętam, w poniedziałek wielkanocny udałem się do Kraskowa i ze zdumieniem odkryłem, <laughs> że ten zwyczaj nie dość, że jest praktykowany w dwa tysiące dziewiętnastym roku, tylko wszystko na to wskazuje, że od tych sześćdziesiątych lat był przez cały czas w różnych formułach, czasami pod dachem, czasami na zewnątrz, w zależności od pogody, jednak przeżywany i, e, i realizowany, więc to jest dosyć zaskakujące, że jesteśmy w stanie, teraz mówię o środowisku badaczy, przemilczeć kilkadziesiąt lat i uznać, że coś się nie zadziało. Prawdopodobnie to jest związane z tym, e, to jest domniemanie, podkreślam, że opisując, czy badacze, badacze opisując rok rocznie w kolejnych latach pewne zwyczaje, nie będąc w terenie, przyjęli za prawdziwe to, że ktoś kiedyś napisał, że w sześćdziesiątych latach zostało to zaniechane. Natomiast dopiero bytność w terenie, kontakt z ludźmi, nawiązanie wcześniejszej relacji i tak dalej, to jest trochę to, o czym we wcześniejszych wejściach mówiliśmy, pozwala sprawdzić, czy taka jest prawda. I też zachęcam do tego, żeby nie wierzyć wszystkim dokumentom, które do nas docierają, a próbować realnie dowiedzieć się, czy, czy, czy czasami to, co ktoś nam przekazuje, pewnie w dobrej intencji jest rzeczywistością prawdziwą i tą jedyną, więc to jest bardzo wielkie odkrycie i mówię, aż dziwne, że w tym czasie, w którym żyjemy, gdzie dostęp do informacji jest ogromny, takie odkrycie nastąpiło i miało miejsce, więc to o kulaniu jaj. Natomiast drugi,
A ja tylko jedno pytanie, to ten zwyczaj, on ma jakie, jakie pochodzenie, jak to jest w ogóle wytłumaczane, czy, czy to jest po prostu jako prezenty wielkanocny, czy, czy to...
to bardziej to jest kwestia taka ludyczna, zabawowa. Nie, ja nie znam jakiejś genezy, która by miała mieć jakieś głębsze, głębsze znaczenie. Tym bardziej myślę, że powiązanie z tym, że jest to element rywalizacji, że wygrywa ktoś, kto szybciej do tej, te swoje jajko do tej e, do tego zagłębienia wrzuci, no to wydaje mi się, że to jest bardziej kwestia takiego przeżycia, przeżycia ludowego, ludycznego. Co więcej, na przestrzeni lat pojawili się, pojawiły się osoby, które kombinowały, w jaki sposób to jajko ma być najszybsze. I na przykład dodawali do niego gipsu do środka. A jeśli był gips, no to dzięki temu to jajko było cięższe, czyli szybciej ruchem takim spadzistym znajdowało się w tym miejscu, w którym się miało znaleźć. Tam pewnie była sowita za to e, nagroda różnego typu, więc to, to w, ten, w, w, w tym rodzaju jakby przeżycia się to zamykało.
Dobra, i wspomniałeś jeszcze o drugiej tradycji.
Dru- tak, w drugim zwyczaju to jest e, też unikatowa sytuacja, ale już bardziej też z poziomu w zasadzie odkrycia. To są, to jest Brama Wielkanocna i Krzyżoki z miejscowości Borki Małe w gminie Olesno. Rzecz, którą też kolega Robert no, dowiedział się o niej też troszeczkę przypadkiem podczas swoich gdzieś tam rozpoznań, co dzieje się w terenie. I to jest zwyczaj, który pielęgnowany jest, to jest mała miejscowość Borki Małe, pielęgnowany jest przez dwunastu młodych kawalerów z tej miejscowości, którzy przez cały rok, ale głównie przez okres Wielkiego Postu zbierają od mieszkańców wydmuszki i te wydmuszki po zebraniu, a to są często ilości tam kilku tysięcy wydmuszek, te wydmuszki są zaplatane w każdego roku w inną konstrukcję na takich sznurach, w inną konstrukcję nawiązującą w swej wymowie do święta wielkanocnego. Czasami jest zajączek, czasami jest jakiś inny element. I po, po przygotowaniu tej, tej konstrukcji, która ma czasami kilka, kilkanaście metrów, tak patrząc całościowo, ta konstrukcja wynoszona jest z remizy w Wielką Sobotę około godziny dwudziestej pierwszej i takim pochodem do centralnego miejsca we wsi, między albo dwoma słupami w zależności od roku, albo głównie między dwoma drzewami na wysokości około, ja wiem, ośmiu do dziesięciu metrów zawieszana jest ta, ta konstrukcja, ta, ta brama wielkanocna z tych wydmuszek, e, tam z użyciem sprzętu strażackiego i tak dalej. No i wisi zgodnie z tym, o czym nam mówią e, nasi przyjaciele w Borkach, bo tak już mogę powiedzieć, bo tam byliśmy kilkukrotnie ci, ci, ci młodzi ludzie, wisi do kolejnego roku. E, Targana tam wiatrem i wszystkimi innymi warunkami atmosferycznymi. E, Za pierwszym razem powątpiewaliśmy, przy jakiejś innej okazji gdzieś we wrześniu zjechaliśmy tam sprawdzić, czy rzeczywiście ta dama, dana brama funkcjonuje w tym miejscu. Oczywiście ona była, więc to jest prawdą, że ona przez rok wisi jako taki element ubogacający e, taką lokalność i też nawiązujący do, do świąt wielkanocnych. I to jakby już samo w sobie ten zwyczaj jest interesujący, bo nie ma odpowiednika, nie znamy, żeby coś takiego działo się na Górnym Śląsku, to na pewno, najprawdopodobniej również w innych terenach naszego kraju. Natomiast do niego dołączone jest jeszcze coś, co się dzieje później. Ci tych dwunastu młodych ludzi, nawiązanie prawdopodobnie do dwunastu apostołów, wracają do remizy, z której wyszli na ten pochód do tego centralnego miejsca we wsi, jedzą jajecznicę ze stu dwudziestu jaj około godziny dwudziestej trzeciej, odpoczywają i o godzinie drugiej trzydzieści w nocy udają się do miejscowego kościoła. Kościół jest pusty, jest otwarty, wcześniej to jest załatwione z, z księdzem. Wchodzą do tego kościoła, zabierają proporcje, ustawiają się w szyku takim wzdłuż głównej, głównego korytarza, głównej nawy, korytarza i odśpiewują a cappella piosenki, pieśni związane z nadejściem zmartwychwstałego. Jest to, ja tam uczestniczyłem w tym dwukrotnie, to jest przeżycie ponadprzeciętne. Naprawdę człowiek ma ciarki na, na ciele, kiedy czuje się, że ten śpiew jest taką energicznym, takim energicznym podzieleniem się z tym, co ci młodzi ludzie przeżywają. Co więcej, to nie są ludzie, którzy są zaciągani do tego, żeby być w tej grupie, tylko oni są selekcjonowani, aby być w, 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 w tej grupie dwunastu osób, między innymi z tego względu, czy umieją śpiewać, bo ten śpiew nie jest im potrzebny tylko do tego, żeby zaśpiewać w tym kościele przed tam godziną trzecią czy trzeci, no, około trzeciej nad ranem, tylko oni z tego kościoła wychodzą i polami wokół wsi ze śpiewem w nocy, no, nad ranem, kiedy jeszcze jest ciemno, obchodzą te pola. Tutaj oczywiście jest cała ta magia, czy wiara w urodzaj i to, że dzięki temu obchodowi po prostu będzie się rolnikom działo. Około godziny piątej nad ranem oni wracają, przebierają się i o godzinie, o godzinie szóstej normalnie w rezurekcji e, uczestniczą. Kilka ciekawostek, a w zasadzie chyba jedna, bo, bo nie, nie chcę też przedłużać. Któregoś roku jeden z rolników powiedział, żeby przez jego pole, żeby od tego roku nie przechodzili, nie przechodziła ta grupa e, krzyżoków, nie? Że tam z jakichś powodów e, on sobie tego życzy. No i grupa się na to zgodziła i zaczęli tam inną trasą, ale powiedzmy dalej w, w, w podobnym szyku i w podobnej trasie, ale jednak nie tej samej, e, odbywali ten pochód.
Następuje kolejny rok, czy w tym samym roku pojawiają się różne zjawiska atmosferyczne i z różnych groźnie, groźnych zjawisk atmosferycznych jedyne pole, które ucierpiało, ucierpiało, to jest pole tego rolnika, który się na to nie zgodził. To jest opowieść tych ludzi. Nie sądzę, że oni sobie to, no znaczy tych ludzi, mówię o, o, o Krzyżokach, tych dwunastu oso- osobach. Nie sądzę, że oni sobie to wymyślili. Myślę, że to jest wiara w to, że oni robią rzecz, która jest pożyteczna dla całej społeczności. I ten rolnik ponoć przychodzi przed kolejną, przed kolejną Wielkanocą do tej grupy i mówi: wróćcie na trasę tego pochodu, taka jaka ona była wcześniej. Nie? Więc jest to o czymś, co kurczę, z, z, zmienia trochę obraz funkcjonowania społeczności lokalnych. Mimo że to jest mała miejscowość i Olesno też może nie jest największym miastem, z całym szacunkiem, to, to ten zwyczaj do szesnastego roku był znany tylko lokalnie, był gdzieś opisany w lokalnej e, prasie i nikt nie miał okazji do tego, żeby go najpierw na poziom taki ponadlokalny, później regionalny, dzięki naszym staraniom, a później również w uznaniu takim ogólnopolskim mógł zaistnieć. I co więcej, bo taką też ja miałem indywidualną obawę jako badacz, czy ta grupa po prostu w związku z tym, że ten zwyczaj jest bardziej rozprzestrzeniony, nie poczuje, że może się tam coś rozcieńczyć, nie? Że niektóre elementy tego całego dnia, tej Wielkiej Soboty i to zdobywanie tych wydmuszek będzie inaczej potraktowanie, potraktowane do dwa tysiące dwudziestego drugiego, jak dobrze pamiętam, gdzie byliśmy tam ostatni raz, to dalej funkcjonuje w ten sam sposób. Zmieniają się osoby, które są w tej grupie, bo dlatego, że osoba, która w kolejnym roku, czy w danym roku będzie wychodzić, będzie się żenić, jakby nie może być w tej grupie, bo tam są tylko kawalerowie, więc następuje coś w formie castingu przez pozostałą jedenastkę, żeby wybrać tą drugą, tą brakującą osobę do tych dwunastu, żeby ona mogła właśnie w tym takim przepływie i w pewnej równowadze dalej być elementem tego zwyczaju. Więc naprawdę wyjątkowa rzecz, em, trudna czasami do wyobrażenia. Mamy też materiały filmowe na naszej stronie, żeby o tym, żeby to przybliżyć, więc zachęcam do sprawdzenia. Niekoniecznie zachęcam do tego, żeby odwiedzać Borki Małe Wielką Sobotę i nad ranem, chyba że naprawdę ktoś będzie miał potrzebę, dlatego że to dalej jest bardzo intymne przeżycie tych młodych ludzi. Oni nam zaufali i wiedzą, że cały materiał, który zebraliśmy, nie jest po to, żeby zrobić newsa, tak, do y, jakiegoś medium powszechnego, tylko że robimy badania, które mają być później upowszechniane i promowane. I oni sobie też zaufali nam, zdali sobie sprawę, że, że w każdym roku, kiedy się zapowiadaliśmy kolejny raz, oni mówią: ok, was zapraszamy, bo wiemy, że jesteście, jakby robicie taką, a nie inną robotę i między słowami, mówię to oficjalnie, ale nie mogę się powołać na żadne konkretne tutaj media inne, że jakby nam mniej mówią, cytuję, czy parafrazuję tych młodych ludzi, że oni mówią, że mniej im zależy właśnie na takich mediach, którzy przyjeżdżają, robią setkę i uciekają, nie? To my im towarzyszymy od tam dwudziestej pierwszej do, do trzeciej nad ranem, śpimy w aucie i tak dalej. Więc no, to jest taka bardziej rozbudowana opowieść, natomiast pokazuje, że e, mówimy o Górnym Śląsku, ale myślę, że gdybyśmy mówili o innych regionach kraju, to również jeszcze teraz, w, w miejscu, w którym żyjemy, w czasie, w, w którym żyjemy, znajdziemy takie miejsca, które mogłyby być podobnymi e, bramami wielkanocnymi i krzyżokami, tylko nie było jeszcze być może osób, nie było sytuacji, nie było przestrzeni, żeby znaleźć się w takim miejscu, w którym myśmy się znaleźli.
Właśnie na koniec chciałem <clears throat> się zapytać, jak odkrywać właśnie takie lokalne tradycje, zwyczaje, albo na przykład jak je poznawać, bo często są tradycje, które jakby wiemy, że istnieją w miejscowości obok albo nawet w naszej miejscowości, ale nie rozumiemy kompletnie ich kontekstu, jakby jaki jest początek dla, powiedzmy, osób, które są zaciekawione, jak, jak to, jak to ten.
Mhm. Mhm. To odpowiem na pytanie za chwilę, ale zahaczę o tą drugą część wypowiedzi, że znamy to, co dzieje się w miejscowości obok. I tutaj cię zaskoczę, większość moich doświadczeń, czy naszych doświadczeń jest raczej taka rozczarowująca, że jak mieliśmy na przykład zwyczaj klekotania też około wielkanocne, to było kilka miejscowości obok siebie i wiedzieliśmy, że w różnych miejscow- w tych miejscowościach w różnym czasie ten obchód z klekotkami, tragaczykami się odbywa i podpytywaliśmy w danej miejscowości, o której tam w miejscowości Y, czyli obok was, i czy w ogóle chodzą z tymi tragaczykami. Nie, tam nikt nie chodzi. To jest miejscowość trzy kilometry dalej. My tam jedziemy, tam jest normalnie grupa, która się zjawia i tam o godzinie dwunastej obchodzi wieś. Więc to jest zaskakujące i to jest rozczarowujące, użyłem tego słowa z naszej perspektywy badawczej, ale jak to jest możliwe, że będąc tak blisko siebie nie wiemy o tym, co się dzieje obok? Pewnie nie wszędzie tak się dzieje, ale jak powiedziałem, to jest większość naszych niestety doświadczeń, że taki, taką sytuację mieliśmy. A wracając do pytania, jak to robić, no to to jest trochę to, o czym rozmawialiśmy w którymś z wcześniejszych podcastów, czyli no, próbować, yy, próbować docierać do osób, instytucji, yy, które mają potencjalnie wiedzę na temat tych zwyczajów, bo tak się stało w przypadku wspomnianego Roberta Garski, który dodzwonił się do jednej z lokalnych liderek, w zasadzie nauczycielki, wcześniej dzwoniąc do instytucji kultury, pytając, czy się tam dzieje coś wyjątkowego, i przez różne inne kontakty innych badaczy, którzy również działają na terenie te, województwa opolskiego. Udało się zidentyfikować panią Marię, która właśnie działała w Borkach Małych i która zachęcona opowieścią, znaczy zachęcona pytaniem, co się z waszych, na waszym terenie dzieje wyjątkowego, to mówiła o tych zwyczajach, które powiedzmy znamy, są powszechne, ale wspomniała tak mimochodem, no, że mamy tam też bramę wielkanocną, tak? Nikt z etnografów, przynajmniej mnie, mnie znanych, nie wie, czym jest Brama Wielkanocna, więc wyobrażam sobie wtedy zdziwienie mojego kolegi i jak on zaczepił ten temat, na czym on polega i tak dalej. No od tego momentu jakby wszystko już poszło w tym kierunku, który, który pokrótce omówiłem przed momentem. Więc to jest kwestia też takiej determinacji, szczęścia i znowu trochę statystyki, bo to, że udało się taką panią Marię zidentyfikować, to nie jest tak, że za każdym razem wykonując telefon do miejscowości obok będziemy mieli to szczęście, nie? To jest też splot różnych kontaktów, różnych e, naszych doświadczeń i naszego nastawienia i to jest trudna rzecz, bo to chcę też podkreślić, to, to są trudne rzeczy, natomiast jeśli uda się nam e, jedną, dwie osoby już zidentyfikować, to naprawdę łatwiej nam docierać do kolejnych, e, które mogą nas wspomóc w tym, na czym nam zależy, ale docelowo myślę, że też zależy naszemu społeczeństwu, żeby wszelkie te historie, zwyczaje i wszystko to, co nazywamy dziedzictwem, było pokazywane, było promowane, bo jak zakładam, nie wiem, czy takie są też wasze plany, ale jak zakładam, no dbamy o nie, bo a, identyfikujemy się z tym dziedzictwem i b, zależy nam na, nasze, na tym rozwoju tych form, o których mówimy, tych historii i c, no chcemy, żeby to przetrwało jak najdłużej, po to, żeby ci, co przyjdą po nas, mieli też zasób, do którego mogą się odwołać.
Dziękuję Ci bardzo za rozmowę. Dziękuję Państwu za odsłuchanie naszego podcastu.
Dziękuję również.
To już wszystko. Dziękujemy za wysłuchanie podcastu. Materiał, jaki usłyszeliście, został stworzony przez Dom Współpracy Polsko-Niemieckiej dzięki finansowaniu Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji. Podcasty wyrażają jedynie poglądy autora i nie mogą być utożsamiane z oficjalnym stanowiskiem Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji. Freundliche Grüße i do usłyszenia.